Witajcie, z tej strony Honker Team. Sceneriusz powinniście znać. Honker Team, co ty znowu kupujesz? Honker Team nic nie ma na tym YouTubie, tylko same unboxingi. No, powiem wam, zauważyłem, że wam się podobają takie testy, recenzje, to co mogę, to wam pokazuję. Mamy kolejną paczkę. Dobra, otwieramy. Na razie się przygotowałem, gdzieś mam nóż. Nie, nie pazurem. My tu mamy Honker Team, co to jest? Proszę bardzo. Klej z Dragona. Polecali, czytałem recenzję, że podobno dobry. Do styropianu, do ceramiki, do papieru, do drewna, do korka. Na zewnątrz, do wewnątrz, bezbarwny, polimerowy. No dobra. Dobra. No to co, taki mamy klej, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Pierwsza rzecz, co mamy pod ręką, co możemy zrobić od razu, skleimy karton. Wiem, że karton to byle co nam sklei. Ale dobra, co nieco potestujemy. No to co, punktowo naklejony element. To śmierdzi takim rozpuszczalnikiem. No ale dobra. Damy małą kropeczkę kleju. Podobno dobry, bo mocny. Zobaczymy. Dobra. Sklejamy kartony. Poruszamy delikatnie. No i dobra. Pełną wytrzymałość spoina uzyskuje po dwudziestu czterech godzinach. No dobra, no to to tak zostawimy i nie wiem, co jeszcze będziemy kleić. Może coś jeszcze pokleimy, zobaczymy. Dobra, powiem wam, zrobimy jeszcze jeden test kleju. E, spróbujemy tak. Mam dwa kawałki desek. To są deski stare, brudne, impregnowane jakimiś farbami, olejami. Spróbujemy skleić tak. Na jedną kropelkę damy na środku, bez dociskania, bez niczego. A jedną stronę spróbujemy zeszlifować, wyczyścić to z tej farby. Weźmiemy pilnik.
Bo jak nam chwyci takie i będzie mocno trzymać, to jak wyczyścimy, jak zrobimy to profesjonalnie, to też będzie trzymać. No dobra, w miarę jest wyczyszczone. Teraz tu przejedziemy tak. I będziemy kleić, mało kleju damy. Zrobimy kropki tylko. A jak już damy kleju albo na pasy, na całą szerokość, albo na coś, no to jak nam to będzie trzymać, to tak to na pewno będzie trzymać. No ale dobra. Weźmiemy tak i teraz weźmiemy na brudne od farby. Dobra. Będę musiał poczytać o tym kleju, bo mam go pierwszy raz. Także też nie wiem wszystkich jego tajników, co się jak dokładnie robi. Dobra, i jak nam takie coś będzie trzymać, to jak to zrobimy tak bardzo profesjonalnie, to będziemy mieli pewność, że yy, trzymie nam to elegancko, będzie nam klej trzymał. Dobra. Przyklejone, w miarę przyklejone, zobaczymy. Zostawimy na dwadzieścia cztery godziny, tak jak piszą tu yy, w instrukcji. No i dobra. Tylko widzę, że tu się strasznie brudzi ten dzióbek od tego kleju, to trzeba będzie przecierać, żeby nam to chyba nie, nie zastygło, bo potem nie wejdziemy do kleju. No i dobra, to zostawiamy. Czekajcie, piszę tu coś, jak to kleić tym? Pasami na podłoże lub element przyklejony. Klejone elementy złączyć i mocno docisnąć. A gdzieś jeszcze czytałem na ogłoszeniu, czy na czym, że trzeba przy przyklejeniu, że trzeba dopasować, wyciągnąć, poczekać na chwilę, rozłączyć te elementy klejone i dopiero złączyć. Nie wiem, tak jest na pudełku, zobaczymy tak. Tutaj mamy przeszlifowane, a tu mamy zwykłe brudne, zwykłe brudne drewno. Dobra, no to także zobaczymy, co to jest warte. To robię na szybko, mogłem to, wiecie, uciąć i jakoś to fajnie zrobić, ale to robię specjalnie temu też dłuższe i to robię na kropkę. Robiłem kropkę na środku i po prostu to docisnąłem. A jak damy na jeden element i na drugi, albo ładnie ten klej czymś rozsmarujemy, albo takim jakby mini grzebieniem, żeby to tak ładnie i ten, to to będzie, zobaczymy, jak takie coś chwyci, takie klejenie, po prostu kleksik na środku, położone, dociśnięte, delikatnie poruszane i będzie trzymać, to klej jest dobry.
Dobra, jeszcze powiem wam, zrobimy jeden test. To zostawiamy, niech to schnie, żeby tym już nie ruszać. Weźmiemy tu takie kawałki drewna, skleimy na wikol. Na wikol klej stolarski. Skleimy na wikol klej stolarski, zobaczymy, jaka jest różnica. Czy jest mocniejszy ten klej z Dragona, czy nie. Zobaczymy. Jedną stronę przejedziemy pilnikiem. Czekajcie, widać? Widać. No dobra, tak to pokleimy, no i zobaczymy. Wiadomo, nigdy zawsze drewno jest jakieś brudne, zakurzone. Nigdy to nie jest idealne. Nieraz się klei na takie dosyć stare. Co jest, wikol mi zaschnął? Nie no, chyba nie. Dobra, zrobiłem tu dziurę. No to tak. To mamy szlifowane? Tak. No to jedziemy tak, jak jechaliśmy Dragonem. Kropka na środek. No takie małe przykleimy. Z ciekawości. Zobaczyć. Dobra. No dobra, przyklejamy. Zostawiamy do wyschnięcia. I będziemy testować Dragon, Wikol. Dobra, mamy nasze testowe deski. I teraz tak. Co wam powiem? No samo, samo z siebie się trzymać trzymie. To było klejone. To było klejone Dragonem. Dobra, próbujemy rwać. E, mocno. Ciekawe, czy rękami pójdzie. O kurde. O, to poszło. I to było co? No, odeszło razem z klejem. I tu klej został. No to dobry. Dobry klej. O kurde. O kurde.
O kurde, to może być ciężko odkleić. Czekajcie, spróbujemy na razie rękami. Ua. E, poszło. No i tak, co wam powiem, wtopiło się, wtopiło się, a bo to było na brudną deskę klejone. I klej się wtopił, chwycił farbę i wyrwał farbę całą. Wyrwał farbę. Mocno to trzymało nawet, a teraz zobaczymy to. Ua. Ua. O kurde. Z tym może być lipa. Muszę się wspomóc młoteczkiem chyba. Odpadło. No i tak, co wam powiem? Co nieco chwyciło, ale to chyba było wikolem klejone. Wszędzie pozostawiało. Ja to tak tylko na takie wąskie paski kleiłem. No to czyli klej trzyma dobrze. Dobry klej. Dobra. Także to taki szybki test. Fajnie. Klej, klej dobry. Klej dobry. Będę, będę używał do jakiegoś klejenia. Czy do czegoś, to nie jest dziadostwo. Dobry klej. Dobra, także to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał taki test i lubicie takie testy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie cześć, do następnego odcinka.